Hejka, tutaj ja, julixsz, w tle jest Shrek. Chciałabym wam tylko powiedzieć, że w tym filmie mogą występować problemy z audio ze względu na to, że bawiłam się trochę opcjami w O B S-ie, przez to dźwięk może być trochę przytłumiony, ale dodałam wszędzie napisy, także film jest z napisami. W następnych filmach audio powróci do dobrego stanu pierwotnego. Przepraszam za problemy i lecimy z materiałem.
Yeah, we'll be counting stars.
Piękna noc, bo jest wieczór. Znaczy u mnie jest wieczór, nie że u was jest wieczór, tylko u mnie jest wieczór, czajcie? Dziś gram w jedną z ważniejszych gier mojego życia, w której spędziłam, wydaje mi się, najwięcej czasu. Ta gra była na drugim miejscu po Panfu, takiej grze z pandami. Także dzisiaj, moi drodzy, mam dwadzieścia jeden lat. Za miesiąc gram w Stardoll, grę życia. To jest, jak graliście w Stardoll, to ja nie wiem. Jest zarąbista. Znaczy nie wiem jak teraz, ale jak ja w nią grałam, to było perfecto. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest Stardoll, Stardoll to jest taka gra, gdzie jest się... Yy, two- w sumie to nie wiem, co się robi tak dokładnie. Powiem tak, jak ja to sobie wyobrażam. Tworzy się swoją gwiazdolalkę, ma się apartament, tworzy się stroje i w ogóle poznaje się przyjaciół, chodzi się do klubu, ubiera się, maluje i takie różne tego typu różne sprawy. I jest drogo. Jest bardzo drogo. Tutaj kot kosztuje pięćset trzydzieści trzy złote pieniędzy. Dobrze, moi drodzy, wybieramy moją Stardoll. Tutaj jest, ale ona ma chatę, jakiś kurde fotel na ścianie tutaj, okno z widokiem na łódź. Ale kieca, ale fotel. Ona ma słonia tutaj. Ona ma drzewo w pomarańczy w domu. Chyba ją, bo ona ma takie fajne meble, takie fancy. Dobra, wybieramy ją. Może takie zmierzwione wiatrem. Że wyszliśmy po prostu z tego. Boże, przyszliśmy z podwórka.
Wygląd.
Uśmiechnięta. O, tutaj taka impreza. Nazwa użytkownika, klasycznie. Czemu to jest po angielsku? Hey julixsze, welcome to your home, I'm Kelly. O, dywan dostałam! Mogę kupić co chcę. Mogę kupić kota na przykład? Chcę przewinąć to, co ona gada. Wow, ale szybko się przesuwa. Doskocz gadać. U, dywan na ścianie. Książki trzeba dać na to, żeby pokazać tę mądrość i inteligencję. Czekaj, tutaj krzesło damy na ścianę. To będzie nasza kanapa. I git. I to jest okno na łódź. O, przepraszam. Dałam klimatyzator. Kosmetyki mamy. Jak się malowało. Kolor siny tak zwany. Zapisz. Stopy!
Fryzury mogę zmienić, czajcie? To zrobimy, o, ładna jest. Pobierz launcher, my album. Muszę launcher do Stardolla pobrać. Stardoll dwa tysiące dwadzieścia jeden, co to jest w ogóle? Jakaś moda. Pretty Love. Wow, ale ładne. O nie, stać mnie. Czemu to jest takie drogie? Przecież to są tylko jakieś ubrania. Stalowa Magnolia. Wejdźmy do niej. Do apartamentu. Damy do znajomych. Pewnie nas nie przyjmie. Czemu ona tak wygląda? Co się stało? Wiatr ją porwał. Ona ma te pierścionki. Jak się zakłada pierścionek w Stardoll? Zbyt skomplikowany proces jakiś, czekajcie. Na ręce pierścionek. Motyl we włosach masz. Patrzcie, maluję jej oko. Ulala, a jej do koloru oczu jej pasuje. You slay, kocie oko. Zarąbiste, nie? Ej, bo tu nie można używać eyelinera tak dużo. Wypisał się. Eyeliner się wypisał. Brew. Ona ma brew. Moi przyjaciele. Nikt nie chce mnie dodać do przyjaciół. Co to jakieś wix, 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 wix. Ubrania, które możesz kupić. dwadzieścia! Superstar. Chcę zostać moją przyjaciółką. Ale ma chatę. Ona mi nie mieszka w chacie, ona mieszka kurde w Łodzi. Ja nie mogę, dziewczyno. Gdzie masz szafę? Zamknięta szafa, aha. A salon piękności też masz zamknięty? Kurde, aż się zacinał. Aż się zacięła. Usta damy takie. O, jakiś cień na oko. Czemu ja nie umiem tworzyć ludzi? Cienie, patrzcie. Uuu, cover girl. Czemu mnie tu nie ma? Bo dopiero zalogowałam się, jutro będę na tej cover girl. To jest na pierwszym miejscu. Chcesz by... Ja chcę być na cover girl. Ile ona ma nagród, ej! Ja bym mogła być na tej cover girl. Dobra, chcę coś kupić, bo tak robią gwiazdy, że kupują rzeczy, tak? O, kosmetyki kupmy! Osiem tych złotych? Mam tylko dwanaście! Kupmy do brwi. Burgundowe brwi? No chyba nie. Biżuteria, którą możesz kupić. Brew mogę sobie kupić. Brew kosztuje szesnaście złotych, czajcie? Brew. Kot kosztuje pięćset trzydzieści trzy. Co to ma być? Czemu koty są takie drogie? Ja mojego znalazłam na środku ulicy. I mieszka ze mną. Doniczki z twarzami, czaicie? Kurde, się nic nie ładuje.
Przeciążyłam serwer.
Red eyeshadow. Nie, my, my kupimy tańsze, bo my... No, takie coś kupimy. O. I co, ładne brwi mam, nie? Dobra, kupimy. Co my będziemy? Żałować pieniędzy na brow pencil. Wow! Mam dostęp do Star Plaza, na której mnie nic nie stać. Podziel się z dobrymi wieściami z przyjaciółmi. Nie mam przyjaciół. Tu można tworzyć te! Basic. Jestem basic. Grzywkę zrobimy, patrzcie. Zrobimy włosy, może ktoś się kupi. Ale wątpię, że ktoś... Na bok. Kolor. Może fiolet? Fiolet. Może ktoś będzie <laughs> chciał takie włosy.
Co ja zrobiłam? O, gotowe. Gotowe. E? To źle wygląda. Fashion. Ja, ja mam styl, ja mam gust. Zrobimy suknię ślubną, ale będzie różowa. Zrobimy kwiatki.
Fashion icon.
Ej, to nie wygląda źle. Czekajcie, bo się skupiam teraz, mało mówię, bo jestem skupiona. Nie mam słów. Nie dlatego, że to jest brzydkie, ale po prostu no... Widzicie to? Widzicie to? Widzicie pewnie, no bo to oglądacie, nie? No tutaj na dole trochę zwaliłam, ale... Ej, no kurde. Piękne. Classy. Zrobimy jeszcze może taką sukienkę na imprezkę. Albo rajstopy. Wow, patrzcie jakie prążki cebulowe. Patrzcie, i tako zrobimy. I gwiazdkę. Wow, ale kurde grzybolce. Telewizor mogę uszyć. Czemu to jest takie krzywe? Mogę sprzedawać te rzeczy? Albo ja chyba to muszę najpierw kupić, nie? No, ja chyba to jeszcze najpierw muszę kupić. Mi się nie chce tego kupować. A są te minigry są. Zapomniałam. Konkursy! A ja biorę udział w konkursie. Achievement, National Cover Girl. O, tu jest jakiś taki z diamentem.
Lana w domu.
Oddaj mi lamę. Jaki wygląd na Łódź. Tutaj są góry w Łodzi, tutaj są mieszkania w Łodzi. Albo tu Radom. Na przykład namalować jej serduszko. Słodkie, nie? Patrz, wyobraźcie sobie mieć taki lakier, który bym takie wzorki malował od razu. Lady Gaga? Wybierz ubranie Lady Gadze. Edyta Górniak! Bierzmy dla Edyty Górniak. Byłam Ewą. Czemu mi się nie pokazują buty? Kozaki zakładasz, Edyta. Naszyjnior, taki z gwiazdą, bo ty jesteś gwiazdą. Torebunia srebrna. I idziesz na miasto. O, quiz o bezpieczeństwie. Najlepszym sposobem ochrony swojego konta jest podawanie hasła na stronach, które obiecują darmowe stardolary.
Prawda?
Jeśli ktoś sprzedaje konto na Stardoll, powinnam pomóc tej osobie w sprzedaży, no. Ines in trouble, Ines in water. Kto to jest ta Ines? Co to się stało? Czemu ona jest pod wodą?
Konie!
Tym koniem. I o co w tym chodzi?
Rozumiem się.
Kurde, w końcu jakaś muzyka w tej grze. Co sądzicie o moim niebie? Quiz jakiś. Kto to jest? Sara, nie wiem kto to. Travolta. To on chyba z Grease jeszcze. Ale gra! To ja pójdę do klubu zaraz. Mnie przyjmą, bo powiedzą, że
Musisz kupić jakieś pięćdziesiąt rzeczy.
wianek jeszcze założę na brzuch. Idziemy na kurde na imprezę. Połącz się, błagam. Chcę poznać ludzi w tej grze. Mało rozmowni. <gasps> Ktoś napisał hi! No, but what the fuck is going on?
<laughs> Selfie. Hej, jestem Julia. Sobowtór. Drakular? Tak, to jest mój sobowtór. Ulubiony, ulubiony film, crime, ulubiona potrawa, cheese, ulubiony kolor, hot, wymarzona praca, <laughs> unemployment. Telewizyjny program?
Może to będzie Riverdale.
Wedding cake. To jest pan, ja.
Miłość.
Miley Cyrus dwa. To jest Miley Cyrus dwa, sobowtór Miley Cyrus. Mój album. Nie, nie mam jeszcze zdjęć? Kupcie to. Nie mogę sprzedawać? No ej, ja taką ładną, to ja sobie wezmę tę fryzurę. Nie wygląda źle. Weźcie mnie na okładkę Cover Girl i wtedy porozmawiamy. Scenerię jest to. Płaszcz w Paryżu z psem. Wyobraź sobie.
Nie.
<laughs> Do albumu. Dobrze, kochani, takim akcentem pozytywnym kończymy dzisiaj grę. No nie wiem, nikt mnie nie chciał dodać do znajomych. To było Stardoll. Nie wiem, czy zachęciłam was tym filmikiem do grania w tę grę, no ale mam nadzieję, że wam się podobało. Tradycyjnie, kochani, życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłej nocy. To byłam ja. Widzimy się już w sobotę o szesnastej w kolejnym filmie na moim kanale.
Piękne wspomnienia ze Stardollem.
Dajcie mi... Ło, jakie buty dostałam! Dajcie mi znać, czy działa jeszcze Panfu, bo bym chętnie pograła w Panfu. Siemaneczko, moja Stardoll Girl. Mogę ją powiększyć.
Trzymam ją.